Większość placów zabaw w Kraśniku wyposażonych jest w nowe, kolorowe drewniane sprzęty posiadające odpowiednie atesty. I niemal wszystkie wyglądają na czyste, ładne i zadbane. Dużo zieleni, nowe urządzenia, ławki, śmietniki, kwietniki, klomby i wiele innych urządzeń, które upiększają i wzbogacają dziecięce królestwa.
Niestety w czasie użytkowania, a często też za przyczyną wandali, czy chociażby pod wpływem warunków atmosferycznych, część wyposażenia placu ulega zniszczeniu. Często na naszych placach można natknąć się na połamane huśtawki, pozrywane śruby mocujące, powyłamywane szczebelki zjeżdżalni czy spróchniałe elementy drewnianych konstrukcji. Ale nie uprzedzajmy faktów.
Taki plac zabaw powinien być wydzielony, powinien być ogrodzony. Urządzenia do zabawy, wyposażenie tego placu powinno być na trwałe przymocowane do podłoża. Piaskownice, jeżeli są zlokalizowane, powinny być zabezpieczone przed dostępem ptaków i zwierząt. Taki plac powinien posiadać oznaczenia, że zakaz wprowadzania zwierząt z napisem i graficzne, a także oznaczenia graficzne o zakazie palenia i, i również informujące w postaci tablicy info, informacyjnej ustawionej w pobliżu placu zabaw.
Niestety przy większości placów zabaw nie ma tablic informacyjnych, a o tym, że powinny być, wiedzą nawet najmłodsi.
Tak powinno być. No bo na przykład jakby jakiemuś dziecku się coś stało, albo jakby jakieś dziecko z mamą było na placu i mama by na przykład zemdlała czy coś i dziecko by miało z sobą komórkę, a nie znałoby straży, nie znałoby numeru telefonu, to mogłoby spojrzeć na tablicę i po prostu wpisać numer i zadzwonić.
Jednym z większych problemów są piaskownice. Brudny, niewymieniany piasek, niedopałki papierosów to najczęstsze niespodzianki, jakie można napotkać podczas budowy piaskowych zamków czy stawiania piaskowej babki. Ale jak się pokopie głębiej, to można trafić także na odchody zwierząt zagrzebane pod piaskiem. Dla dzieci to niewątpliwie dodatkowa atrakcja. Niebezpieczne w piaskownicy jest także szkło czy kapsle, które nagminnie zostawiane są przez dzieci, ale te już trochę przeterminowane. Niestety żaden z zarządców piaskownicami nie dezynfekuje podłoża w piaskownicy.
Nie ma teraz y, takich norm, które by mówiły, co w tym piasku ma być. Co w tym piasku ma być i w jakiej ilości y, dopuszczalna jest obecność tych y, zanieczyszczeń. Czyli tak jak powiedziałam wcześniej, y, ocena jest typowo wizualna. Jeżeli stwierdzamy, że takie, taki plac zabaw na przykład ma niepomalowane elementy, ostre krawędzie, wystające jakieś, gdzie zagraża to bezpieczeństwu dzieci, to na terenach Gdzie są zlokalizowane te place zabaw w obrębie placówek oświatowo-wychowawczych, wydawaliśmy takie decyzje przymuszające do usunięcia, doprowadzenia terenu zabaw do należytego stanu sanitarno-technicznego.
Bezpieczeństwo na placach zabaw to nie tylko czysty piach czy uszkodzone urządzenia.
W miarę możliwości policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Kraśniku, jak też z Komisariatu Policji w Kraśniku są dyslokowani w miejsca szczególnie zagrożone. Tutaj muszę powiedzieć, że place zabaw nie są tymi rejonami, lecz w miarę możliwości policjanci dokonują kontroli. Jeśli stwierdzą zakłócenie spokoju, porządku publicznego, w stosunku do sprawców są wyciągane konsekwencje prawne. Policjanci mogą nałożyć mandat karny lub skierować wniosek do Sądu Grodzkiego w Kraśniku lub ewentualnie jeszcze pouczyć sprawcę.
Większość kraśnickich placów zabaw nie jest monitorowana przez kamery, ale nie wszystkie. Jeden z placów, który jest pod czujnym okiem kamery przez dwadzieścia cztery godziny, to obiekt na osiedlu Młodych przy ulicy Balladyny i Słowackiego.
Kilkanaście placów zabaw, tych większych mamy monitorowane, tak jak dla przykładu na tym osiedlu, na budynku Słowackiego trzynaście umieszczona jest kamera, która nagrywa wszystko to, co na tym placu zabaw się wydarzy, także ewentualnie jak jakieś problemy powstają, jesteśmy w stanie w terminie w ciągu trzydziestu dni dokładnie odtworzyć i ewentualnie podjąć jakieś działania, które by prowadziły do, do ustalenia na przykład sprawców dewastacji czy tego podobnych czynów.
Plac zabaw przy ulicy Balladyny należy do spółdzielni mieszkaniowej Metalowiec i śmiem stwierdzić, że jest to wzorcowy obiekt w Kraśniku, jaki odwiedziliśmy.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Metalowiec dla potrzeb osób zamieszkałych w naszych zasobach posiada i prowadzi dwadzieścia siedem placów zabaw. Oczywiście my jako zarząd spółdzielni zdajemy sobie sprawę, że posiadanie to jest tylko pięćdziesiąt procent sukcesu, natomiast drugie pięćdziesiąt procent to jest bieżące utrzymanie, eksploatacja i bezpieczeństwo na placach zabaw. Właśnie na te trzy elementy poświęcamy szczególną uwagę. Każdy plac zabaw w spółdzielni posiada swoją oddzielną ewidencję, tak zwaną książkę obiektu. Jest to całkowita historia danego placu zabaw. Tam się wpisuje wszystkie przeglądy. Muszę tutaj zaznaczyć, że takie przeglądy są prowadzone zawsze co roku na wiosnę, komisyjnie, przy udziale inspektora do spraw nadzoru budowlanego, jak również są takie przeglądy później bieżące, przeglądy wewnętrzne. Bardzo szybko też reagujemy na wszystkie zgłoszenia ze strony mieszkańców. To wszystko jest możliwe dzięki temu, że spółdzielnia zatrudnia na pełnym etacie dwóch stolarzy i dzięki temu właśnie możemy bardzo szybko reagować.
Niestety nie wszystkie nasze place zabaw są tak zadbane jak przy Balladyny. Większość z nich na pierwszy rzut oka wygląda imponująco, ale Wystarczy się przyjrzeć bliżej i możemy zobaczyć, jak wiele wad posiadają urządzenia. Przykłady? A proszę bardzo. Plac zabaw przy ulicy Piastowskiej. Drewniana huśtawka na łańcuchach. Dzieci uwielbiają się huśtać, ale jak się okazuje, nie jest to zbyt bezpieczna zabawa. Śruby, którymi przymocowany jest łańcuch, można odkręcić i to bez większego wysiłku palcami, nie używając klucza. A wystarczyłoby zamontować uchwyt odwrotnie, jak na placu zabaw na Mosirze, i śruba byłaby stabilniejsza i nie odkręcała się podczas beztroskiej dziecięcej zabawy. Piaskownica na tymże samym placu zabaw. Deska z kilkucentymetrowymi gwoździami leżąca zupełnie obok piaskownicy. Zjeżdżalnia. Wykonana z solidnych drewnianych bali, ale te bale niestety na skutek użytkowania i warunków atmosferycznych spróchniały i obawiam się, że nie są już tak stabilne i wytrzymałe jak parę lat temu. Na tej samej ślizgawce możemy zauważyć bardzo spróchniały szczebelek, który tak naprawdę bez większego wysiłku można wyłamać jedną ręką. Ten plac zabaw administrowany jest przez Urząd Miasta Kraśnik.
Placów zabaw jest dwadzieścia pięć, w to wchodzą też pojedyncze piaskownice, czyli miejsc przeznaczonych do zabawy do, dla dzieci jest dwadzieścia pięć. E, przeglądy nie wiem do tej pory, jak były robione, teraz będą robione co pół roku. Wczoraj wykonaliśmy przegląd wszystkich placów zabaw. E, stosowne uwagi zostały przekazane do realizacji. Są tam jakieś brakujące szczebelki, części, e, niedopięte łańcuchy. E, Zostało to wszystko przekazane do naprawy, do realizacji.
A dlaczego do tej pory działo się tak, że te place są takie, jakie są, że są te braki, są te uszczerbki? No skąd te zaniedbania?
No myślę, że jakieś właśnie to są jakieś zaniedbania, które trzeba po prostu, które trzeba zniwelować, naprawić i nie powtarzać.
Jak wynika z wypowiedzi pana Kalinowskiego, dwa ostatnie lata rządów burmistrza Włodarczyka nie były zbyt szczęśliwe dla placów zabaw, dlatego przenieśmy się na kolejny plac przy ulicy Sikorskiego. Plac przy kamieniu. Tutaj mogliśmy znaleźć wyłamane deski i oberwane łańcuchy. Przy okazji tej wizyty zauważyliśmy, że kilka dni przed naszą wizytą z kamerą część elementów została pomalowana lub zabezpieczona jakimś środkiem, ale żeby nie było zbyt różowo. Znaleźliśmy także kilka wystających gwoździ, które raczej nie są elementem do zabawy. Plac zabaw na ośrodku Mosir. Duży, imponujący, ale niestety sporo do naprawy. Spróchniałe deski, z których wystają gwoździe. Brakujące elementy oraz spróchniałe elementy urządzeń. Przenieśmy się teraz na plac zabaw przy ulicy Chopina. Tutaj na dzień dobry nie możemy znaleźć bezpiecznego wejścia. To oficjalne wychodzi niemal bezpośrednio na ulicę. Wprawdzie mało uczęszczaną, ale zawsze to ulica i niebezpieczeństwo jadących samochodów istnieje.
Pamiętajmy, że jednak istnieją przepisy, które jasno i wyraźnie mówią o tym, jak powinno wyglądać wejście na plac zabaw. W tych nowo budowanych minimalna odległość od ulicy to dziesięć metrów. Tutaj jest wylany kawałek betonu i dobrze ubita ziemia. Gdy już wchodzimy, naszą uwagę przykuwa trawa, dosyć wysoka, taka akurat do skoszenia. Śmietniki, które tam stoją, raczej nie wyglądały na te, które były opróżniane przedwczoraj. Śmieci raczej z całego tygodnia. Ilość spróchniałych elementów i wystających gwoździ nieco nas zaskoczyła. A jak stan techniczny oceniają rodzice?
Czystość tak jak widać, koło koszy, ym, może kiedyś było, nie wiem, czy to, czy to dalej istnieje, czyste miasto. Było częstsze, było może bardziej widoczne, że te place zabaw są czystsze, ale ogólnie teraz troszeczkę to się już zdarza, no można powiedzieć, że bardzo rzadko. Są kosze poprzepełniane, nikt się tym praktycznie nie zajmuje. Tak jak mówię, ewentualnie koszeniem to była zgłaszana sprawa, bo, bo dzieci się już bawiły w gęstej trawie, także porządek, no tak jak widać, jest nieciekawie, niespecjalnie, nie chce się za specjalnie tu siedzieć. No i wygląda to tak, jak wygląda. Te domki są chwiejne, deski są spróchniałe, mimo że jest po jakiejś tam lekkiej renowacji, odmalowaniu, ale to jest taka prowizoryczna, po prostu zrobiona chyba dla oka ludzkiego, ale ogólnie mówię, dużo dzieci się zbierze na takim domku i te domki się chwieją. Po prostu jest strach takim dzieciom na, na tych domkach się bawić.
Zajrzyjmy teraz na plac zabaw przy ulicy Metalowców. Mogę powiedzieć, że to jest akurat mój plac zabaw, gdyż to właśnie tutaj spędziłem wczesne lata mojego dzieciństwa. Dziś niestety już nie ma tych dużych huśtawek, które były kilkanaście lat temu. Zastąpiły je nowe, drewniane elementy. Niestety, jak na większości, tutaj znaleźliśmy wady i braki. Co więcej, te braki wskazali nam sami użytkownicy, pokazując urwaną deskę czy spróchniałe elementy.
Są zjeżdżalnie, huśtawki, prawie na każdych placach zabaw, ale nie są bezpieczne zbyt te place zabaw.
Dlaczego?
Czasami brakuje zapięć, zapięć na huśtawkach lub karuzelach, a na przykład mm, albo są wyrwane deski na takich drabinkach jak tu.
Warto wiedzieć, że place zabaw powinny podlegać różnym kontrolom. Najważniejsza jest ta dokonywana przez samych użytkowników. Jeżeli na waszym placu zabaw nie dokonuje się żadnych napraw i nie dba o czystość, może warto zgłosić to administratorowi obiektu, na przykład spółdzielni, wspólnocie mieszkaniowej czy do Urzędu Miasta. Usterki, które pokazaliśmy w naszym materiale, nie są usterkami powstałymi w przeciągu ostatniego miesiąca czy też dwóch. To raczej trochę dłuższy okres czasu. Dbajmy o place zabaw, gdyż na nich wyrasta przyszłość narodu, a jak powiedział Dariusz Kalinowski,
Nasze dzieci są dla nas najwyższą wartością.